Dzień dobry. Muzeum Historii Komputerów i Informatyki Katowice. Towar luksusowy z Geweksu. To właśnie te dwa zestawy komputerowe, które od roku 1986 były dostępne w sklepach górniczych. Jak one wyglądały? Jakie miały możliwości i w jaki sposób je nabywano? Dowiecie się Państwo właśnie z tego materiału. Zapraszam.
To jaki był tak naprawdę ten BBC Master Compact Acorn? To wszystko zależy od tego, gdzie ten komputer wylądował, po co on w ogóle powstał. W Wielkiej Brytanii ta maszyna była po prostu kolejną odsłoną Mastera 128, ale wyglądająca zupełnie inaczej, wyglądająca bardzo profesjonalnie, z postumentem pod monitor, no i oczywiście monitorem samym w sobie, który tutaj pięknie się komponował, no a komputer został dalej w klawiaturze. Ta klawiatura oczywiście też zmieniła swój wygląd, bo jest dużo mniejsza i tutaj uwaga, jeden feller, bardzo krótkie kabelki. No dobrze, ale już w 1985 roku firma Acorn zaczyna mieć problemy finansowe. No i tak się dzieje, że nagle z pomocą przychodzi firma Olivetti, która szukała nowych rozwiązań, tanich rozwiązań, które pozwoliłyby podbić rynek 8-bitowych komputerów nieco bardziej niż do chwili obecnej to realizowały. No i tak się też stało. Firma Olivetti dofinansowała BBC W zamian otrzymała oczywiście część linii montowni i, uwaga, licencję na produkty. I tak oto w słonecznej Italii pojawił się Prodest 128S. Do tego komputera, który wygląda niemalże identycznie, jeszcze na pewno wrócimy. Być może zrobimy osobny materiał, dlatego że ciekawe są losy właśnie powstawania tamtego komputera. W samej Wielkiej Brytanii ten komputer pojawił się w niewielkich już ilościach. W stosunku oczywiście do swojego poprzednika, czyli modelu 128 i 512. Chociaż z zewnątrz to te same maszyny, jednak w środku diametralnie się różniły. Master 128, czyli też w wersji BBC Master Compact Acorn, w Wielkiej Brytanii oczywiście nie odniósł, jak łatwo się tego było spodziewać, wielkiego sukcesu. Pamiętajmy, że w 1986 roku na tym rynku kolebki tak naprawdę 8-bitowych komputerów, bo za taką uważa się Wielką Brytanię, no były przede wszystkim właśnie 8-bitowe komputery, ale od roku pojawiły się już na rynkach takie komputery jak Amiga 1000 i, uwaga, komputery z serii Atari ST, które oczywiście cały czas próbowały zdominować rynek, a gdzieś cichutko w kąciku oczywiście była firma Apple, no i słynne pecety ze stajni IBM-a wtedy, chociaż już wtedy było ich bardzo dużo w postaci klonów. A czym był BBC Master Compact Acorn w Polsce? Dla wielu zdobycz technologii Zachodu, powiew Zachodu, która była kolejną odsłoną komputera, który już można było wcześniej nabyć w postaci słynnego Beeba, czyli modelu B, bądź Mastera 128 dzięki dystrybucji przez British Council bądź Centralę Zaopatrzenia Górniczego. Tak, sklepy górnicze, czyli sklepy na kartę G miały w swojej ofercie modele B oraz Master 128 na 512. Ale to właśnie Compact podbił rynek w dużej mierze, może dlatego, że wtedy szalejąca już inflacja doprowadzała do dewaluacji wartości tego sprzętu, jak i pieniądze, środki zgromadzone na tak zwanych książeczkach PKO górniczych, czyli dla górników, którzy pracowali ciężko w niedzielę i święta, były odkładane specjalne środki, niepieniężne, ale zapisane w tych książeczkach. Można było wtedy za takie pieniądze kupić właśnie taką oto maszynę. No i tak się też działo. Co otrzymywał człowiek, kupując towar luksusowy w sklepie górniczym?
W postaci oczywiście komputera BBC Master Compact Acorn. Otrzymywał na dzień dobry komputer zamknięty w klawiaturze. To jest pierwszy karton. Tam znajdowały się oczywiście bardzo ładnie wydane książki Welcome w wersji anglojęzycznej i uwaga, dla polskiej dystrybucji w wersji polskojęzycznej. Tam też można było znaleźć książeczkę do nauki programowania w języku Logo, no i ewentualnie jeszcze jakieś takie oto drobne rzeczy. Do książek jeszcze wrócimy, natomiast co dalej? Potem trzeba było nabyć drugi element tego komputera, jakim był postument pod monitor, który zawierał w sobie oczywiście 3,5 calową stację dyskietek, gdzie na początku, jak była ona nowa, była zamknięta w niej dyskietka, to atrapa transportowa, taka żółciutka, o proszę bardzo. No i oczywiście zasilacz dla tej maszyny. Generalnie takie zestawienie pozwalało na uruchomienie tego komputera i podłączenia go pod telewizor, dlatego że z tyłu naszego kompakta znajduje się wyjście, które pozwalało na podłączenie oczywiście tego komputera do telewizora. Nie byłoby tak super, zwłaszcza wizerunkowo, gdyby nie fakt, że można było za odpowiednią dopłatą dokupić sobie do tego monitor albo monochromatyczny, albo kolorowy. Dwie wersje monitora, model ADF32. Tutaj mamy nawet książeczkę do takiego telewizora, a właściwie monitora. No i oczywiście ADF31 w wersji monochromatycznej. Jak widzicie, ten oto monitor jest zbliżony do, praktycznie jest taki sam, do monitora z brandu Commodore, który jest świetnie znany chociażby z naszych ekspozycji, nie tylko, bo z późnej bardzo dużej dystrybucji dla komputerów Amiga. No dobra, czyli mamy trzy elementy i teraz uśmiech na twarzy ojca, rodzica, no i oczywiście dziecka, które wypakowywał to wszystko z tych kartonów, które właśnie widzieliście. Na dzień dobry trzeba wspomnieć, że rzeczywiście książeczki, które tutaj dostaliśmy wraz z zakupionym komputerem, wystarczały na to, żeby móc sobie podłączyć taką oto maszynę. Taka maszyna później po uruchomieniu zgłaszała się oczywiście Basiciem, o właśnie w ten sposób.
No i czytając dalej tę broszurę grubości dobrej książki, dowiadujemy się, że klawisz break resetuje nam wszystko, co więcej, przy nim jest śrubka. Ta śrubka pozwala na zablokowanie tego klawisza i w momencie, kiedy pisaliśmy oprogramowanie, mogliśmy doprowadzić do takiego stanu, że ten oto komputer przez klawisz break na pewno nie utracił tego, co mamy właśnie na ekranie, a jeszcze tego nie zapisaliśmy chociażby na dyskietce. Dla bardziej dociekliwych i takich ludzi z zacięciem programistycznym, jak już wszyscy tutaj poznali te tajniki chociażby programowania w języku BASIC, podstawy Disk Filling System, a właściwie Advanced Disk Filling System, czyli ADFS, nagle rzuciło się w oczy, że w większości przypadków w tych książeczkach było, że więcej informacji znajdziecie w książce Reference Manual Part 1 or Part 2. Niestety tych książek w Polsce w dystrybucji formalnej nie było. No i tutaj prawdziwy Anglik z Anglii, który przyjeżdżał na giełdy komputerowe, chociażby do Katowic, ci, którzy mieli taki zaszczyt i dostąpili oczywiście skopiowania tych dyskietek z oprogramowaniem, robili wielkie copy party, no i przygotowywali zestawy oprogramowania, które można było nabyć chociażby w katowickim Skarbku na chyba ostatnim piętrze. Była taka budka, gdzie można było kupić oprogramowanie do Acorna. Można było to też kupić w zabrzańskim sklepiku Pink Software, to się nazywało. To była oficyna boczna, tak, boczne wejście przy ulicy Sienkiewicza. No i oczywiście giełda komputerowa. Rybnik, Sosnowiec to były dwa główne ośrodki, gdzie między innymi Sławomir Chruszcz chyba z Rybnika, jeśli dobrze pamiętam, on celował w dystrybucji tego oprogramowania do właśnie kompakta. Sam komputer w tamtych czasach rzeczywiście, potwierdzeniem moich słów, był kupowany w trzech częściach. Tutaj pojawiają się właśnie rachunki zakupowe za tę maszynę, ale też można było oczywiście nabyć drogą kupna w tym sklepie na kartę górniczą jeszcze oprogramowanie, ponieważ te sklepy górnicze w pewnym momencie stały się takim miejscem, gdzie można było kupić czyste dyskietki do czy Atari, czy właśnie Masterów 128 bądź Kompakta. W tym momencie też można było kupić i oprogramowanie oryginalne, które kosztowało trochę pieniędzy. Proszę bardzo, tutaj jest jeden z takich rachunków. On się też pojawi za chwilę w nieco ładniejszej wersji. Tutaj mamy jeszcze jeden rachuneczek. I mamy też zestawy dyskietek. Tutaj trzy ktoś sobie nabył, proszę.
No i jeszcze mamy kolejną dyskietkę. No wartości są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Natomiast to, co najciekawsze, to oczywiście karty gwarancyjne Centrali Zaopatrzenia Górniczego na taki oto komputer. Zacznijmy od monitora. Karty gwarancyjne wtedy podbijało się w całości, tak jak tutaj to właśnie widać, bo bez podbicia karty gwarancyjnej później nie można było serwisować maszyny. Tutaj mamy na stację dysków, czyli postument pod monitor ze stacją dysków i zasilaczem. No i oczywiście sam komputer. Sam komputer, który tak naprawdę nie przysparzał żadnych problemów w tamtych czasach. Jedyne, co ulegało uszkodzeniu, to tradycyjnie monitor. Tak, poza dyskietkami można było kupić, ponieważ ten komputer ma rozszerzenia na oprogramowanie EPROM, to jest pozostałość po modelu Master 128, pod modelu A i B, więc w kościach EPROM takich właśnie można było włożyć sobie dodatkową taką kostkę i mieć oprogramowanie chociażby Interchart, proszę bardzo, Intersheet, proszę bardzo, i Interword, czyli co? Mamy pełen pakiet biurowy, prawie mamy Office, ale żeby można było drukować na różnego typu drukarkach, trzeba było też się zaopatrzyć w oprogramowanie, dzisiaj byśmy powiedzieli sterowniki do drukarek. Oto i one. Tutaj na przykładzie chociażby tego Printmastera spróbuję, jak to wyglądało. Proszę bardzo, mamy tutaj Printmastera. Do tego oczywiście jest zestaw książeczka wraz z instrukcją, no i pięknie wydane pudełko. I to, czego brakowało tak naprawdę w Polsce, to oczywiście dostępności oprogramowania, bo oprogramowanie, które pojawiało się w Polsce, no umówmy się, było już zapóźnione dość mocno. A w Wielkiej Brytanii te komputery, ponieważ za produkcją tych komputerów stała sieć telewizyjna BBC, miały oczywiście własny program telewizyjny, który nie tylko był poświęcony właśnie tym produktom, ale ogólnie opowiadał szeroko o wszystkich komputerach na całym świecie, który można było oglądać. Właśnie widzimy kadry z tego materiału, gdzie został zaprezentowany Master Compact i Prodest S128.
W Wielkiej Brytanii pojawiały się oczywiście broszury. Była cała masa wydawnictw związanych właśnie z tym komputerem. No i jeszcze można było tam nabyć, uwaga, katalog oprogramowania do nie tylko tego modelu. Tutaj widzimy w ekranie tego naszego kompakta jest oczywiście co? Master 128, bo to ten sam komputer. Ale pamiętajmy, że 8-bitowa maszyna na procesorze znanym nam wszystkim, czyli układzie MOS, który pojawiał się chyba we wszystkich 8-bitowcach, miała 128 KB pamięci operacyjnej. Do tego stacja dysków 700 kilo, kolorowy monitor, piekielnie szybka transmisja między stacją dysków a samym komputerem rzeczywiście robiły wrażenie. Dobra, a czym ten komputer był dla dziecka w latach 80., pod koniec lat 80.? No na pierwszy rzut oka to rzeczywiście szaleństwo. Profesjonalny komputer w domu. To tak naprawdę respekt na dzielni. Ale bańka czar pryskał w momencie, kiedy przychodziły dzieciaki do kolegi z komputerem C64, Amigą już wtedy. No i w pewnym momencie po prostu chciało się mieć gry, które miał kolega. No ale niestety ograniczenia właśnie programowe tego komputera doprowadzały nas do wtedy szewskiej pasji i nie byliśmy w stanie przeportować, no chyba że ktoś siedział i pisał rzeczywiście programy. Najczęściej ten komputer dostawaliśmy z takim oto softwarem, czyli pierwszy pakiet gier to jest Micro Power Magic. Tam znajdowała się słynna Killer Gorilla, czyli Donkey Kong w wydaniu na Acorna. Tak naprawdę przeportowanych gier na ten komputer, jak i gier, które z tego komputera były przeportowane na zupełnie inne maszyny, było naprawdę bardzo dużo. Ale na samym początku w ogóle do zestawu komputerowego dołączona była taka oto dyskietka. Welcome, witamy. Zgodnie z naszymi książkami można było zobaczyć okienkowy system, który prezentował możliwości tego komputera. Oprócz tego dawał możliwość zajrzenia do środka od strony software'owej, czyli mogliśmy pogrzebać w tych wszystkich ROMach i ustawieniach chociażby transmisji modemu, czy też drukarki itd., itd. Oraz mogliśmy zagrać w gry. Samych masterów kompaktów w naszym muzeum jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo, czyli powyżej 10. W różnych wersjach, w różnych odsłonach. Ciągle zbieramy, poszukujemy następnych, dlatego że były oczywiście w Polsce robione różne modyfikacje tego komputera. Najprostszą modyfikacją to było wyjęcie oczywiście dwóch kabelków i portu, właściwie podłączenia RCA do wyprowadzenia dźwięku, który można było podłączyć wtedy bezpośrednio pod monitor i mieć możliwość ściszania bądź pogłaszania właśnie walorów dźwiękowych tego oto komputera. Ale nas interesują jeszcze inne modyfikacje, które rzeczywiście na tych maszynach były tworzone, były robione. Taką modyfikacją, którą można było kupić w sklepie górniczym, to był oczywiście moduł sieci Econet, dlatego że te komputery, jak i ich poprzednicy, mogli pracować w sieci i w Wielkiej Brytanii tak było, chociaż w Polsce też, właśnie w sieci Econet. Prawdopodobnie, z tego co usłyszeliśmy, sieć Econet była też wzorcem dla późniejszej sieci UNET, dlatego że Econet od 82, no od 83 w pełni już zinformatyzowała szkoły i pozwalała na podglądanie pulpitów uczniowskich oraz oczywiście wykonywanie wspólnych zadań. Był wspólny wirtualny dziennik, tak, mówimy o latach 80., o początku lat 80. Czyli coś, co można było w miarę sensownie przenieść na polski rynek. Pamiętajmy, że Polska była za żelazną kurtyną i te wszystkie nowinki technologiczne docierały do Polski z opóźnieniem. To wszystko na temat BBC Master Compact Acorn. Mam nadzieję, że troszeczkę przybliżyliśmy charakter tej maszyny, oczywiście pokazując też to, w jaki sposób można było go nabyć. No a na taką fajniejszą imprezę z tym komputerem, w sensie streamu, myślę, że niebawem się umówimy. To znaczy mamy bardzo dużo dyskietek z oprogramowaniem i będziemy chcieli Was zaprosić do tego, żebyśmy wspólnie je po prostu przeglądnęli. Pamiętajmy, że te komputery też były wykorzystywane do celów profesjonalnych. Czyli można było i mamy taką dyskietkę, na przykład prowadzić bazę danych dotyczącą pracowników, tutaj akurat kopalni, odnośnie premii. Można było też prowadzić na tym sklep. Ja osobiście wiem, kto prowadził działalność gospodarczą i drukował na takim komputerze po prostu faktury i miał prostą bazę danych swoich produktów. Pamiętajmy też, że fantastycznym zakupem, zwłaszcza dla dzieci, był joystick. Acorn miał oczywiście problemy, no bo był brytyjski, więc nie wszystkie joysticki ze wszystkimi grami chciały chodzić. Trzeba było wpisywać specjalne kody i wtedy joystick dawał jeszcze więcej satysfakcji z grania na tym oto komputerze, ale program, który na początku można było z pierwszej dyskietki uruchomić, czyli grę, Aqua Attack. Ona akurat działała bezbłędnie na joysticku. Co więcej, joystick służył nam za myszkę. Do tego komputera można było nabyć myszkę. Co więcej, one były też dostępne w sklepach górniczych w niewielkich ilościach wraz z oprogramowaniem AMX Stop Press. To był program do edycji gazet i prostego układania grafiki. To wszystko na ten temat. Więcej mam nadzieję na streamie. Do zobaczenia.